Witam bardzo serdecznie wszystkie osoby spod znaku byka. Moi drodzy, bardzo się cieszę, że mogę dzisiaj dla Was nagrać horoskop na miesiąc kwiecień 2021 roku. Jeżeli jesteś nową osobą na moim kanale, to witam Cię bardzo serdecznie i zachęcam do subskrypcji mojego kanału, abyś była ze wszystkim na bieżąco. Moi drodzy, pamiętajcie, że horoskop, który dla Was przedstawię, jest horoskopem ogólnym i nie z każdym wszystko będzie musiało rezonować. Jeżeli ktoś z Was potrzebuje porady indywidualnej, to serdecznie zapraszam do kontaktu. Mail kontaktowy do mnie znajdziecie w opisie tego filmu. Dobrze, moi drodzy, przejdziemy już do horoskopu, nie będziemy przedłużać. Byk i horoskop na kwiecień 2021. Moi drodzy, jeżeli chodzi o horoskop na kwiecień, to jest to horoskop bez podziału na miesiące. To, co karty zechcą Wam pokazać, ja to po prostu przekażę w najbardziej przystępny dla Was sposób. <clears throat> Byk i kwiecień 2021. Cóż dla osób spod znaku byka? Zobacz. Byki. No, byki. Ja mam tutaj pokazane, że jakiś mężczyzna zupełnie nowy, fajny, będzie do Was wychodził z propozycją uczucia, będzie Was podrywał, będzie chciał rozwoju Waszej relacji. Może być to mężczyzna w Waszym wieku lub młodszy od Was, ale na pewno młodo wyglądający i mający takie młode, wręcz można powiedzieć młodzieńcze podejście do życia. Taki mężczyzna pojawia się w kwietniu w Waszym życiu i myślę, że będziecie z tego zadowolone, szczególnie osoby, które są tutaj same i szukają mężczyzny. Tak? Ewidentnie takie osoby będą tutaj zadowolone, powinny być zadowolone. Ten mężczyzna będzie fajny, przystojny, elokwentny. Dobrze, moi drodzy, zobaczmy. Cóż w kartach dla byków na kwiecień. Byk i kwiecień. No tak, oczywiście. Karta wieży już jest chyba stałą kartą w horoskopie na kwiecień dla praktycznie wszystkich znaków zodiaku. Polubiła kwiecień. Byk i kwiecień. Proszę. Byki i kwiecień.
Dobra. Cóż tutaj dla byków w kwietniu? Byki kwiecień. No to po kolei, moi drodzy. Przede wszystkim tak. Uważamy na złamania, skręcenia, zwichnięcia oraz kości i kręgosłup, gdyż to mi się pokazuje jako coś, co może w miesiącu kwietniu większości byków bardzo dokuczyć. Dlatego warto, abyście zwróciły, drogie byki, na to swoją uwagę po prostu. Również mam tutaj pokazane, że jeżeli robicie jakieś remonty, jeżeli będziecie robiły jakieś remonty, czy to w swoim mieszkaniu, domu, na swojej działce, posesji, to uważajcie. Uważajcie na to, że robotnicy mogą chcieć was oszukać. To nie jest dobry miesiąc na remonty dla byka, dlatego że osoby, które będą wam remontowały dom, mieszkanie czy cokolwiek innego, mogą was oszukać. Szczególnie mi tutaj chodzi o oszukanie czasowe. Na zasadzie tego, że powiedzą wam, że zrobią coś w miesiąc czasu, a tak naprawdę może minąć 3 miesiące do przodu, a to nadal nie będzie zrobione, będzie wszystko rozwalone. No nierzetelne osoby, jeżeli chodzi o remontowanie. To mi się tutaj pokazuje i na to też uważajcie. Także nie róbcie żadnych remontów w kwietniu, nie zabierajcie się za to, gdyż może się to dla was skończyć tak średnio dobrze. Kolejna sprawa, która mi się pokazuje, moi drodzy, to przez większość miesiąca w pracy dla was będzie dobrze. Natomiast ja mam wrażenie, że tak jak mówi to stare przysłowie, ładnie żarło i zdechło, tak? Czyli wszystko jest dobrze, dobrze, dobrze do czasu, aż bach, dzieje się jedna rzecz, coś pęka, no i tutaj już nagle jest nie za dobrze w tej sferze pracy. Ja mam tutaj pokazane, drogie byki, dyskomfort przy pracy spowodowany jakąś kobietą. Przez jakąś kobietę w swojej pracy możecie czuć dyskomfort, możecie czuć nieprzyjemną atmosferę, może być tutaj jakieś nieciekawe zdarzenie. Mało tego, byki. Ja mam tutaj pokazane, że możecie mieć niestety taką tendencję w kwietniu, że jeżeli będziecie w pracy lub jeżeli będziecie pracowały, to będzie was strasznie bolała głowa. Ja mam tutaj pokazane silne bóle głowy przy pracy, czy też spowodowane właśnie pracą.
I to mi się tutaj nie podoba i na to warto byłoby, abyście zwróciły, moje drogie byki, uwagę. Kolejna sprawa, która mi się tutaj pokazuje. Możliwość otrzymania pieniędzy z urzędu lub od państwa, od jakichś wysokich instytucji, to mam tutaj pokazane. A co niektóre osoby będą mogły liczyć na wsparcie starszego pokoleniowo mężczyzny z rodziny. Mam tutaj pokazane wsparcie i wsparcie duchowe, emocjonalne i wsparcie finansowe. Także jeżeli będziecie potrzebowały wsparcia finansowego, to starszy pokoleniowo mężczyzna z rodziny typu ojciec, dziadek, wujek mogą wam w tym miesiącu pomóc i to z taką rzetelnością, z chęcią. Jeżeli przedstawicie im swój problem, jeżeli oczywiście będziecie miały jakiś problem w tej sferze życia, to mam wrażenie, że z chęcią wam pomogą, tak? Nie z przymusu, czy no bo nie wypada nie pomóc rodzinie, tylko z chęcią, tak? Ja chcę pomóc, bo po prostu chcę to zrobić z sercem. <clears throat> Też mi teraz tutaj przyszło do głowy to, że co niektóre osoby, które mają dzieci, być może wasze dzieci, wnuki, nie wiem, ktoś bliski z rodziny, z otoczenia planuje ślub, być może wy będziecie tutaj wspierali finansowo no, wszelkie przygotowania związane ze ślubem, czy też z inną uroczystością rodzinną, z kościołem w tle. To mi się tutaj pokazuje. Szczególnie jeżeli macie syna, wnuka i tak dalej. Od strony, bardziej to widzę, że od waszej strony jest to mężczyzna, typu syn, wnuk i tak dalej. <clears throat> Dobrze, moi drodzy, dalej. Pokazuje mi się miłość, pokazuje mi się uczucie. Mężczyzna, tutaj się pokazuje, mężczyzna przy pracy, który będzie wykazywał jakieś takie, no, poczujecie, że mu się spodobaliście. Być może będzie się na was jakoś patrzył specyficznie, albo będzie wam dawał jakieś takie znaki poprzez swoje spojrzenie, że mu się podobacie, że czegoś od was chce i to będzie krótkotrwałe. Ja mam pokazane, że ten mężczyzna nie będzie niestety długo zainteresowany waszymi osobami, tylko mam pokazane szybkie przerwanie. Ale też dlatego, że tego mężczyzny może być w waszej pracy mniej niż zazwyczaj w kwietniu, gdyż będzie miał tutaj jakieś problemy zdrowotne i prawdopodobnie będzie brał zwolnienie lekarskie, także go będzie mniej godzin w pracy, mniej dni w pracy niż normalnie był, czy niż powinien być z zasady, tak? Moi drodzy, kolejna sprawa.
Dostaniecie jakąś dobrą wiadomość od starszej kobiety albo od kobiety z urzędu. Ja mam tutaj pokazane, że jakaś kobieta, czy to z rodziny, ze znajomych, czy z urzędu, kobieta starsza od was sporo, może być, ale nie musi, pamiętajcie, że jakąś nową wiadomość wam da, ale ta wiadomość będzie dla was dobra, otworzy wam tutaj jakieś nowe furtki, nowe możliwości, dlatego bardzo was ucieszy moment, kiedy otrzymacie tą wiadomość od tej kobiety, tak? Będziecie bardzo zadowoleni. Także jeżeli chodzi o takie sprawy administracyjno-sądowniczo-urzędowe, bardzo dobre poprzez komunikację ze starszą, doświadczoną kobietą z tej branży. I to też jest dla Was rada, moi drodzy. I jeszcze jedna sprawa mi się tutaj pokazała. Tak właściwie to bardziej to widzę jako radę. Nie ratujcie na siłę coś, co już się dawno zniszczyło, czego już dawno nie ma, gdyż za waszą dobroć możecie dostać, brzydko mówiąc, ochrzan, tak? Za to, że wy chcecie komuś pomóc, za to, że wy chcecie coś ratować, coś, co jest poblokowane, coś, co jest znerwicowane, zniszczone. Tak naprawdę poprzez chęć pomocy w pewnych sprawach możecie dolewać oliwy do ognia jeszcze. Poprzez waszą dobrą chęć pomocy możecie dostać właśnie jakąś taką nieprzyjemną reprymendę od kogoś. Także nie pakujcie się w żadne takie sytuacje, nie wchodźcie w żadne takie nerwowe sytuacje, tak? Gdyż może być troszkę, szczególnie pod koniec miesiąca dla was, moje drogie byki, nerwowych sytuacji, gdyż pewne sprawy nie będą szły po myśli osób z waszego otoczenia, będą oni chodzić bardzo nerwowi. Wy będziecie chciały im pomóc, ale chęć waszej pomocy, mam wrażenie, może zostać odebrana jako atak. No i to jest właśnie ten typowy przykład tego, że chciałem pomóc, chciałem być dobry, a wyszło jak zawsze. Dobrze, moi drodzy, ślicznie Wam dziękuję za obejrzenie tego horoskopu. Jeżeli on się Wam podobał, to zostawcie łapkę w górę, zasubskrybujcie mój kanał. Jeżeli możecie, udostępnijcie gdzieś u siebie ten film. Jeżeli ktoś z Was potrzebuje pomocy indywidualnej, to serdecznie zapraszam do kontaktu. Tutaj informacje w opisie filmu. Ja tymczasem życzę Wam udanego miesiąca i wszystkiego dobrego. Pozdrawiam.